Witam Was, kochani, dzisiaj przychodzę z paczką z House'a, więc zobaczmy, co za cuda tu mamy. Więc poszłam w trendy, które są aktualnie, więc mamy trochę takich ciekawych rzeczy. Mamy taką oto sukienusię, ona jest z materiału, z którym możemy mieć lekki problem z dzieciństwa, bo ze sztruksu. Nie każdy z nas lubi sztruks po tym, jak się było dzieckiem, więc zaraz ją będę przymierzać. To jest naprawdę, powiem Wam, sztosik, bardzo mi się to podoba, fajnie się prezentuje, ma fajny materiał. MK leży idealnie. No, powiem Wam, jestem pod głębokim wrażeniem. Nawet rozważam bardzo mocno zostawienie jej sobie, podoba mi się ten kolor, nie jest taki typowy. No i do tego naprawdę prezentuje się świetnie. Co jest jej największym plusem, to chyba też długość, że jest taka, że wiecie, że nie zakrywa mi tyłek, nie pokazuje nic nikomu, więc jestem jak najbardziej na tak. Podoba mi się też bardzo ta góra, która bardzo ładnie się układa, jest elegancka. No powiem Wam, nice. Jestem na tak. Kolejne są takie spodnie i trochę mam wątpliwości co do nich, jeśli mam być szczera. Są specyficzne, bardzo specyficzne. I chyba nie do końca by to w moim klimacie, no ale zobaczymy. Te spodnie, jeśli mam być szczera, są troszeczkę dziwne. No i są za duże w ogóle, mamy w rozmiarze M i nie do końca się w nich czuję. Okej, to jest klimat tego, co jest teraz modne, ale to nie znaczy, że mi się to podoba. Chyba ja jestem na to za stara, chociaż lubię ten typ spodni takich luźnych, ogólnie oversize'owych, to to nie jest dla mnie. Okej, można nosić tak nisko, jak teraz dziewczyny często noszą, ale to nie dla mnie. Ja jestem na to <laughs> zdecydowanie za stara, wydaje mi się, i nie trafia to zdecydowanie w mój osobisty klimat. Kolejny jest taki basicek, totalnie. Nie wiem, czemu te rzeczy z online, jak się zamawia, mają zaklejoną cenę, nie czaję, ale taki ładny, trochę taki ciemny szary. No i mamy teraz zwykłą bluzkę i ona jest bardzo spoko, a ona też jest z jakiegoś tej współpracy chyba, ma jakiś napis tutaj, on jest taki delikatny, akurat bardzo fajny, ma jeszcze to coś, jest jak ja się tym jaram. Wiecie, że możecie włożyć palec? Dziwne to jest, że się tym jaram, ale strasznie mi się to podoba. Oczywiście do tych spodni to musiała być w środku, ale no, to jest fajne, bardzo podoba mi się ten t-shirt. Nawet z tym nadrukiem jest kites, majonez, nosiłabym, fajny, jakościowo, przyjazny dla ciałka, więc to Wam polecam. Wręcz jestem zdziwiona, myślałam, że jak cokolwiek będzie takie właśnie bardziej młodzieżowe, bo załóżmy House jest bardziej młodzieżowy, to od razu będę na nie, a na razie z tym jestem na tak. I kolejne są znowu te spodnie w stylu spadochroniarskich, tak? Chyba tak to się nazywa. One mi się bardzo podobają, ale nie każde leżą dobrze. Ja wiem, co niektórzy mi powiedzą, że oszalałam, ale mi się ten typ spodni bardzo, bardzo, bardzo podoba. Uważam, że są zarąbiste. Podoba mi się bardzo kolor. Można je nosić niżej, można je nosić wyżej. I to są dla mnie takie trochę ala dresy, które nie wyglądają jak dres, więc ja to bardzo doceniam, bo mam taką pracę, gdzie mogę iść tak ubrana bardzo luźno, ale z jednej strony przyjście w dresie dalej mnie tak, wiecie, nie.
Nie rób tego, trochę nie wypada. Więc te spodnie jak najbardziej są czymś takim, co mogę zamienić, wiecie, nie muszę iść w dresie, a czuję się dobrze, wygodnie, very, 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 very comfy, więc jestem jak najbardziej na tak, jeśli chodzi o te spodnie, uważam, że są zarąbiste, mają fajny materiał, są dobre jakościowo, no i można z nimi stworzyć naprawdę fajne outfity, bo one nie są tylko takie, wiecie, że młodzieżowe, już nie jestem młodzieżą, już trochę nie jestem młodzieżą, więc da się z nimi zrobić naprawdę fajne stylizacje. Pokażę Wam niedługo moje pomysły. T-shirt, on był naprawdę tani, więc zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Mamy teraz zwykły biały top. Jest ok, ale jakoś tak, nie wiem, szału nie ma. Trochę mam wrażenie, że jakoś tak jest dziwnie uszyty, że się słabo układa. Jakoś nie wiem, że tu jest za wąski w tych rękawkach. Nie wiem, czy to widać, że tak jak wiecie, zrobię ręce do przodu, to jakoś tak tutaj nie za ładnie się układa. Co myślicie? Mam rację, czy ściemniam, wymyślam i kombinuję? Bo nie jestem do niego nie jestem do niego przekonana. Mam lepsze. Ten jest średni. Wydaje mi się, że jest bawełniany w 100%. Chociaż też się mogę mylić, zaraz sprawdzimy. 100% bawełna, więc to na plusik, ale znam lepsze t-shirty z sieciówek. No i bardzo chciałam coś zamówić z tej kolaboracji 2005. Szczerze mówiąc, ja nawet nie wiem, o co tam kaman, ale chciałam to mieć, więc chciałam zobaczyć, jak te bluzy wyglądają, jak to się prezentuje. I ta jest taka krótka i jakby na dole taka bardziej zwężana. No powiem Wam, to ma potencjał. Chyba największy na razie. Wiem, że ta bluza dużo kosztowała, bo około 200 zł, ale powiem Wam, że ona jest zarąbista. Bardzo mi się podoba to, że ona jest jakby tak, wiecie, ściąga się na dole i robi taki puf, puf, puf. No i ta bluza zdecydowanie bluzuje tak, jak powinna i to jest zarąbiste. I powiem Wam, z czystym sumieniem bym ją sobie zostawiła, bo tak fajnej, grubej i dobrej jakościowo bluzy chyba naprawdę nie posiadam. Zarąbista. Zarąbista 10 na 10. Polecam serdecznie. Mamy jeszcze długaśną sukienkę, taką zwykłą, obcisłą z rozporkiem z boku. Bożeż ty, ale ona jest zarąbista, nie dosyć, że ukrywa co trzeba. Ma taki zium na nogę, więc pokazujesz dużo. No powiem Wam, sztos. Zarąbista. Ja nie wiem, co się stało, że to się stało ulubionym słowem w tym filmiku. Jestem chyba jeszcze trochę nieprzytomna, ale no, podoba mi się, bardzo mi się podoba. Ma vibe, ma klasę. To jest to, zdecydowanie. I jeśli chodzi o House'a, to oceniam go bardzo pozytywnie. Szczerze mówiąc, naprawdę niektóre z tych... Okej, jedna rzecz była droga, ta bluza. Reszta była w bardzo przyzwoitej cenie i naprawdę jakościowo gites, majonez, oprócz tych spodni jeansowych i t-shirtu. Tych dwóch rzeczy bym nie polecała, jeśli chodzi o zakup. Reszta rzeczy naprawdę na plus. I myślę, że spokojnie można tam znaleźć nie tylko coś nastoletniego, tylko dla nas, dla starszych też coś tam znajdziemy. Więc z czystym sumieniem Wam mogę go polecić.